Ochotnicza Straż Pożarna w Rykoszynie wzbogaciła się o kolejne dwa aparaty tlenowe Propak, które są niezastąpionym narzędziem dla strażaków umożliwiającym skuteczną i bezpieczną pracę podczas akcji ratunkowych. Nowoczesny sprzęt przekazali druhom przedstawiciele zakładu Nordkalk w Miedziance, który od lat wspiera lokalne inicjatywy i inwestycje na terenie miasta i gminy Piekoszów.
Bardzo się cieszę, że w imieniu firmy Nordkalk mogliśmy dzisiaj przekazać naszym druhom z OSP Rykoszyn dwa aparaty tlenowe. Oby jak najrzadziej były w użyciu, ale z kolei ta nowoczesność, która wiąże się z nową technologią, gwarantuje bezpieczniejszą, tak trudną pracę strażaków. Myślę, że w tym roku spróbujemy jeszcze zorganizować jakieś wspólne wydarzenie, które przyczyni się większej znajomości podstaw bezpieczeństwa dla wszystkich uczestników.
Warto przypomnieć, że to nie pierwszy raz, kiedy zakład Nordkalk przekazuje sprzęt dla jednostki OSP z Rykoszyna. W ubiegłym roku druhowie otrzymali dwie butle tlenowe, w tym roku kolejne dwie. Jak podkreślają druhowie, te aparaty są nieocenione w akcjach ratowniczo-gaśniczych i będą im służyć przez wiele lat.
Chcieliśmy serdecznie podziękować zakładowi Nordkalk Miedzianka, przede wszystkim panu dyrektorowi za następne dwie butle, które zostały nam przekazane do kompletu. Dwie butle kompozytowe, tak zwane, najnowsze, były przekazane rok temu. Teraz dostaliśmy następne dwie, które posłużą nam w akcjach ratowniczo-gaśniczych, niezbędnych do udzielania pomocy w działaniach naszych ratowniczo-gaśniczych i są niezbędne. Także mamy już na samochodzie 4 butle. Jest to komplet i będą nam służyć długie, długie lata. I bardzo, bardzo jesteśmy wdzięczni i dziękujemy za to.
Podziękowania za wsparcie na ręce przedstawicieli Nordkalk złożyła także obecna podczas uroczystego przekazania nowoczesnego sprzętu burmistrz miasta i gminy Piekoszów Teresa Jakubowska.
Chciałabym podkreślić, że współpraca nam się układa bardzo dobrze. Przy okazji chciałabym zachęcić innych przedsiębiorców do takiego przedsięwzięcia, aby włączać się w takiego różnego rodzaju przedsięwzięć dla naszego miasta i gminy Piekoszów. A jeżeli chodzi o Nordkalk, to jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję jako burmistrz miasta i gminy Piekoszów, bo od wielu, wielu lat jesteśmy ogromnie wspierani przez ten zakład. Dziękuję bardzo.
Trzeba przyznać, że zakład Nordkalk od lat aktywnie angażuje się w życie lokalnych społeczności, realizując różnorodne projekty infrastrukturalne oraz wspierając lokalne inicjatywy. Działania te obejmują budowę placów zabaw, remonty dróg, modernizację kapliczek oraz wsparcie lokalnych wydarzeń. Przekazanie aparatów tlenowych to kolejny wkład Nordkalk w poprawę bezpieczeństwa mieszkańców i strażaków, którzy codziennie z narażeniem życia ratują innych podczas akcji ratunkowych.